Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z gościem specjalnym, czyli Sarą.
Witam. Witam serdecznie.
Ty masz na YouTubie Sara Woś po prostu, tak.
Dokładnie.
Sara Woś przeczytam na Instagramie, tutaj będziecie wszystko mieli. E, wpadajcie do niej. I będziemy dzisiaj nagrywać um, stary już, oklepany film, czyli zgadywanie książek po opisach.
Dokładnie.
<sighs> Zapowietrzyłam się.
Będzie to ciężkie ogólnie. Będzie to <laughs> ciężkie, bo obie jesteśmy w to słabe.
No... Tak.
Ale spoko. Damy radę.
Ale wygram ja, no.
I tak wygramy, więc jakby... Ja już wiem, że wygrałam.
A ja wiem, że przegrała się. E, więc mamy po osiem książek.
Tak jak ty.
Zobaczymy, ile czasu to zajmie, więc będzie pewnie sześć osiem książek. E, bez nazw własnych, bez imion.
Imion i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Ja sobie w ogóle specjalnie wymazałam, bo pewnie bym się pomyliła.
Ona mądrze, ja tu będę, ja tu będę musiała główkować.
Mądrze, ale zapomniałam, o jakich książkach mam opisy, więc trochę niemądrze.
Tak, e, zrobiła screen opisów, ale bez tytułów, więc <laughs> no cóż, tak też bywa. Jakby coś, to nie będę dawać zdjęć okładek na początku, więc możecie zgadywać z nami i dopiero jak któraś z nas zgadnie bądź nie zgadnie, to wtedy się pojawi okładka, żebyście też mogli się z nami bawić.
Dokładnie.
Okej, to papier, kamień, nożyce.
Myślę, że możesz
Kto wygra, ten czyta opis.
trzy po trzy. Czyli ja wygrałam.
Ty wygrałaś, czy ty, czy ty mi czytasz?
Co? No ty przegrałaś, dobra, nieważne. Hmm jest nowicjuszką w hmm. Mieszczącym się na niewielkiej wyspie. Mieszkające w nim siostry wierzą w duchową opiekę hmm.
Marasi.
Tak.
Czy to było jedno zdanie?
Dwa.
Aha, to masz czytać po jednym zdaniu, ty dzbanie.
Naprawdę?
Jedno zdanie, masz jeden punkt chyba, to jest jakoś tak? Dwa zdania, pół punktu.
Aha, ja myślałam, że... Ja myślałam, że od razu cały opis. Bez sensu, bez kitu jestem jakaś po prostu tego z Ja, dobra, dobra, to była taka próba, wiesz o co chodzi.
Nie. <laughs> Ale mam jeden punkt. <laughs> Jestem super. Jedziemy z nią tutaj.
Do spodu.
Dobra. Bohaterka powieści, młoda...
Mój rok relaksu i odpoczynku. Wiesz dlaczego? Bo wzięłam ci to samo.
Bo to jest... Oh no! Ale ty masz dziesięć, to wy, wybierzesz inną, bo ty masz, no.
Tak, no, tak.
Okej, po jednym. Teraz ty.
Tak.
Ej, pokażę wam, jak mnie pogryzło, pogryzło mnie.
To było w ogóle szybka akcja.
Widzicie to? Jaka jestem spuchnięta?
Ja, to ja ją pogryzłam.
I tu dramat, bo mam uczulenie.
Dobra. To będzie ciężkie. Chyba. Dla hmm liceum było monotonnym i nudnym okresem. Co prawda jej znajomi byli w porządku, uczyła się świetnie i nawet miała chłopaka, to jednak, jak się okazuje, niczego o niej nie wiedział. Co?
Co?
Co prawda jej znajomi byli w porządku, uczyła się... To były dwa zdania znowu.
<laughs> Co ty dzbanie?
Jeszcze raz, jeszcze raz. Dla hmm liceum było monotonnym i nudnym okresem.
Kojarzę to.
Jeszcze tak ci zrobiłam spoiler do drugiego zdania, więc...
Ale nie zrozumiałam z niego wiele, bo jakoś tak chaotycznie przeczytałaś.
To dobrze, to, do, to dobrze, to dobrze, to dobrze. O to chodziło. Zostałam poczęstowana kawusią, oczywiście.
Oczywiście, obowiązkowo u mnie.
Cóż innego.
Młodzieżówka to jest na pewno.
Tak, tak. Dla hmm liceum było monotonnym i nudnym okresem.
Czy już nie jest w liceum?
A może jest? Nie wiem.
Ale jak było, to jest czas przeszły. Czy już nie jest? Czy idzie na studia?
Nie zrobiłam temu D N F, więc nie wiem, <laughs> ale...
Wcale nie patrzę na młodzieżówki w lustrze.
Ty! Ej, już!
<laughs> Idealnie, idealnie mi się odbijają.
Czekaj, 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 czekaj. Słuchaj, to zdanie jest jak każda młodzieżówka.
Ale mi burczy w brzuszku. No właśnie, dobra, chcę to drugie posłuchać.
Co prawda, jej znajomi byli w porządku, uczyła się świetnie i nawet miała chłopaka. To jednak, jak się okazuje, niczego o niej nie wiedział. Trochę nie po polsku, ale, ale tak to jest napisane po prostu.
No trochę tak średnio po polsku, ale okej. Trzecie zdanie, bo ja nie wiem.
Hmm. Aspirująca pisarka wyjeżdża na studia do Austin.
O Jezu, ja wiem, co to jest! E, ja wiem, szk- szklany klosz.
Nie.
To nie jest młodzieżówka.
To nie jest młodzieżówka! I to tak totalnie nie jest.
Jejku, ja wiem, ja wiem, ja wiem, czekajcie. Wyjeżdża do Austin w Teksasie. A!
Brzmi jak trzecia młodzieżówka, ale okej.
Nie, ja wiem, co to jest, ja pamiętam ten opis. Ja wiem, ja wiem. Nie pamiętam.
No czekam.
Nie pamiętam, nie przypomnę sobie tytułu.
Proszę się pochwalić.
Jaka okładka jest taka jakaś?
Ładna. Ładna jest, bardzo ładna. Taka w moim, w moim ulubionym kolorze.
Graficzna? Czy, czy czerwony? Czarny? Nie, to są moje ulubione kolory.
Nie.
Różowym?
Może.
Nie pamiętam, nie zgadnę, poddaję się.
Nie no, musisz jeszcze, może jeszcze jedno zdanie?
No dobra, dobra.
Dobra, to jest powieść um, koreańskiej autorki. Koreańskiej? Mam nadzieję, że koreańskiej.
Ja to dawno temu czytałam.
Dobra, są dwie osoby na okładce.
Kontakt alarmowy.
Tak, ale no nie masz, no to, to jest...
Ja cię!
Ale chyba nie daję ci punktu, bo to już, bo to już było po prostu too much.
Nie dajemy mi punktu. I know.
Czyli jest jeden jeden.
Tak.
No, no to było takie proste, że jakby to...
Dobra, dalej.
Dobra, słucham dalej.
Głośna powieść, w której z mroku i sprzeczności współczesnego hmm, miejsca wyłania się portret kobiet gotowych zrobić wszystko, aby żyć godniej.
Ekstazja.
Nie. Jeśli słyszycie jakieś dźwięki, to sorry, ale jest otwarty balkon w, w, w drugim pokoju i mogą być szumy.
Mówię zawsze jak nagrywam, nagle psy zaczynają wyć, wszystko zaczyna jeździć, latać i wybuchać ogólnie, także...
No, zawsze. Wszystko tak.
Ja nie, nie mam pojęcia. Czekaj. Co ja takiego czytałam o kobietach? Drugie.
Tylko zastanawiam się, jeżeli tu jest ich narodowość powiedziana, to ja mogę to powiedzieć?
Nie, chyba.
Na przykład, nie wiem, młode Polki.
No to, no to nie, no to bez narodowości, no dawaj, bez narodowości.
No to młode ktoś.
Młode Polki.
Młode ktoś. I tu są imiona wypisane.
Mhm.
Próbują pozostać sobą w świecie, który wymaga od nich niewiarygodnie dużo.
Ja. No nie są dawno przyszłe wiedźmy.
Nie. To jest...
Bo to...
Yy...
Gatunek jaki to jest?
piękne.
Na pewno nie weszłaś w moje chcę przeczytać?
No.
No. Jednak jest ciężej niż zakładałam, że będzie. Nie, w sumie zakładałam, że będzie dokładnie tak ciężko.
Dobra, no powieść, powieść, literatura piękna o kobietach, głośna, kobiety, które są, pewnie, dobra, żyją w patriarchalnym świecie i coś tam.
Ja ją mam i ją czytałam też.
Tu masz dużo książek, jakby co, i czytałeś też dużo książek.
I know.
A czytałam to dawno? Wiesz może?
No na pewno nie aż tak dawno, bo miała premierę w tamtym roku w Polsce.
No co ty? To już w ogóle mnie zawęża. To w ogóle mi nie zawęża właśnie moich poszukiwań.
Fioletowa okładka.
Gdybym miała twoją twarz.
Dobrze.
Yeah! To chyba pół, co?
To myślę, że tak pół punkta, no. Ale ja się świecę. Jest jakieś dziewięćdziesiąt osiem stopni na dworze.
I pół. Hmm? To bardzo niebezpieczna zdobycz. Podobnie jak kurtyzana. Pewnego wrześniowego wieczoru w tysiąc siedemset osiemdziesiątym piątym roku kupiec hmm, słyszy niecierpliwe pukanie do drzwi. To były dwa zdania.
Serena i Pani Hancock.
Tak! <laughs> I to były dwa zdania ogólnie.
No ale twoja wina. Mam jeden punkt.
No dobra. Znowu.
Nie ufaj niczemu, nawet własnemu umysłowi.
Żona między nami.
Ta, nie.
Naprawdę?
No. A Żona między nami to jest taki dobry thriller.
No, jest dobry.
Uwielbiam go.
To nie brzmi jak cokolwiek.
No. To brzmi jak wszystko.
To brzmi jak wszystko. Ale coś mi to mówi z jednej strony. To jest jakaś fantastyka?
Tak.
Nie, no nie, no nie ma opcji, że po pierwszym. Od razu dawaj drugie.
Oto świat, w którym magia jest oczywista, niczym istnienie dobra i zła.
Czy to są dwory? <laughs>
<laughs> Nie. A myślałam o tym.
Ej, co? Dobra, tak. Nie jest to Cień Odwróconego Świata. Nie jest to... Yy... Nie jest to żadna wojna makowa, nic takiego.
Dlaczego to wykluczasz wszystko?
To nie ma magii. Dlaczego wykluczam?
No, tak z ciekawości.
To, to w takim razie to jest Cień Odwróconego Świata?
Nie wiem.
<laughs> No to, to ja nie wiem.
Musi być ostateczna decyzja.
Dobra, Cień Odwróconego Świata. <laughs>
Dobrze. Czemu to wykluczyłaś?
No bo nie ufaj nikomu nawet, co?
No tak jest. Pierwszy ten, pierwsze zdanie.
Ale dziwne. <laughs> Ale zgadłam. Głęboka poetycka opowieść o dorastaniu, pasji i niemym krzyku. Mhm. Nie musiałam tego cenzurować, ale ogólnie to by było bardzo...
Pod pokładem.
Ta tak! Co jest? To jest nie fair.
No bo tam jest krzyk. Tam, tam jest napisane w opisie, em, że nikt nie usłyszy twojego krzyku.
Mhm.
Pamiętaj, że pod pokładem nikt nie usłyszy twojego krzyku.
I tego, ja to napisałam i, i to zacenzurowałam.
Tak tu jest gdzieś. No.
Znaczy przeczytałam, nie napisałam.
Tak. Wśród fal?
To zacenzurowałam, bo stwierdziłam, że to będzie...
<laughs> Dobrze.
Zacenzurowałam wśród fal.
Dobra. Ale ja jestem w to ekstra.
Dobra, dawaj. Dobra.
Dobra, dalej.
Dobra, wiesz.
Główny bohater, zwykły mieszkaniec zwykłego współczesnego miasta, żyje sobie spokojnie swoim zwykłym życiem.
Eee, to jest ten. Las z wełny i stali?
Że co?
<laughs> Czy to nie jest to? Las z wełny i stali.
Nie.
Kurde. <laughs> Okej. Bo to brzmi jak coś japońskiego po prostu. Tam wszystko zaczyna się od tego, że żyje sobie ktoś zwykły w zwykłym miejscu.
Mhm.
To jest coś Murakamiego może?
Może.
Dobra. Jeszcze raz przeczytaj mi to.
Główny bohater, zwykły mieszkaniec zwykłego współczesnego miasta, żyje sobie spokojnie swoim zwykłym życiem.
To jest Murakami.
Tak.
To jest e, albo Przygoda z owcą.
Dobrze.
A. Tak jakby wszystkie japońskie powieści są takie, że jest sobie zwykły człowiek, który żyje w zwykłym miejscu, nagle dzieje się coś niezwykłego.
Beautiful. Hmm.
Ale są fajne, ja je lubię, więc... Dobra, lecimy dalej. Ty, ogólnie dobrze nam tu idzie, nie powiem, że nie.
Very nice.
Mroczna, zaskakująca, wartka i kipiąca od emocji hmm, mistrza gatunku. To słowo to jest jakby... No, nie powiem ci, co to jest.
Kojarzę to. Stephen King.
Nope. Ciekawe, czy będziesz wiedziała, bo powiem ci ciekawostkę o autorze, ale kurde, możesz to wiedzieć, że on jest poszukiwany. <laughs>
A, Metro. dwa tysiące trzydzieści trzy.
Nie metro.
O, to jest ta druga. Jejku, jak ona się... O, o, Outpost.
Dobra. No ale to, to, to z mojej winy. Z mojej winy. Jednak wiedziałaś ten fakt o autorze.
Wiesz, gdzie go przeczytałam? U ciebie na Instagramie. Mówiły. Ty alkoholiku, ułomie głupku.
Ha?
<laughs> To tyle.
<laughs> Że co?
Mówiły.
Dobra, wiem, cicho.
<laughs> Dobra, to ty się zastanów, ja sobie coś poczytam.
Ty, alkoholiku, głupku, mówiły. To brzmi jak żulczyk ogólnie.
Nie.
Wiem.
Ej, patrzcie, jaką mam fajną książkę.
Ej, co to? Nie wiesz, jaką masz fajną książkę? Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Nie ma jej. To taki mój ulubiony pancerz. <laughs> Eee, ty alkoholiku, głupku.
Głupku.
Co tam jeszcze było?
No na pewno ci pomoże to trzecie, to na pewno potem zgadniesz.
Cicho.
Ułomie.
A, ułomie. To nie jest Żulczyk, prawda?
Freddy, I love you. Nie, to nie jest Żulczyk.
To nie jest Żulczyk.
I love you, Freddy. Też to czytałam.
I to nie jest polski autor.
I...
Nie.
<laughs>
Okej. Ja to czytałam?
Aha.
Nie. Nie. Nie.
Czy wy widzicie ten druczek?
Mama, ooh, didn't mean to make you cry.
Czy wy widzicie ten druczek?
I sometimes wish I'd never been born at all. Nie, nie, drugie.
Masz zło w genach zapisane. <laughs>
Nie.
Ej, a może to jest fragment? Oh my gosh, wait.
Słyszycie, <laughs> słyszycie to? Ja tylko tak siedzimy, wybieramy sobie te opisy i tak usłyszę.
Nie, no jest to w opisie, to nie jest fragment.
Jest w opisie?
To nie jest w opisie, to nie jest fragment.
To nie jest w opisie. Drugie już mi czytałem, tak.
Tak.
Dobra, gatunek poproszę.
Reportaż.
Reportaż.
Mhm.
Ja zapomniałam o, o wszystkie książki, jakie kiedykolwiek przeczytałam, nie?
Tak zawsze jest, to jest najgorsze.
Zapomniałam, nic. Ja nie czytałam żadnej książki w życiu, nie wiem, co ja tu robię.
Nigdy. Co to są w ogóle książki?
Nie, bo ty wygrywasz, ja muszę zgadnąć. Ty wygrywasz.
Nie no, ja nie wiem, czy ja wygrywam.
Nie, no to nie wygrywasz w takim razie, przegrywasz. <laughs> Ja, dobra. Czytałam to... Ja reportaże dopiero w tym roku czytałam chyba. Czekaj, coś mi śniło chyba. Albo i nie. Bo to nie jest to słowo na P nielegalne. Nie, bo to w ogóle nie ma nic wspólnego z alkoholizmem, tylko tam jest branża.
To nie, to nie jest, nie, to nie jest na P.
Eee, słowo na P.
Słowo na P. To nie jest o słowie na P.
Eee...
Reportaż polskiego.
O. O. O.
Jego, nie wiem, czy płeć.
Polskiego? No przecież raczej...
Polskiej autorki.
Jednak autorki?
Jednak ja nigdy nie potwierdziłam, że to jest autora.
No bo ale powiedziałaś, mówili do mnie...
Eee, zrobiłam eee.
Nie, mówili do mnie... Ułomie.
Mówiły, ty alkoholu ułomie głupku.
Ty alkoholu! <laughs>
<laughs> Alkoholiku.
Ty alkoholu! Nie no, nie ma takiej książki, no.
Masz zło w genach zapisane. Trzecia?
Nie ma takiej książki.
To najbardziej wstrząsająca reportażowa książka roku.
Aha, super.
Pogadane.
Super, nie? Fajnie.
Mogę ci czwarte przeczytać, ale...
Nie! Powiedz mi lepiej coś jakiś...
Nie no, bo nie patrz się tutaj. <laughs> Tutaj ma książki, teraz reportaże po tej stronie.
Powiedz mi mini detalik o okładce. Jakiś taki tyci pyci.
Kurczę, no jak ci powiem, to już zgadniesz na...
Taki maciupusi!
Osoba jest na niej. Um, pytanie, y, y, tytuł to jest pytanie.
Czy Bóg wybaczy siostrze Per...
Tak.
Co?
Aha.
I...
No?
Czy Bóg wybaczy...
Ty alkoholu.
Yeah, ale w ogóle nie skojarzyłabym tego, nie?
Następna książka, którą będę dla niej miała, to jest hit. Po prostu cudo.
Czasami prawda rozciąga się daleko za...
Ocean.
Nie.
Góry.
Doliny. Nie wiem, lasy. Polany.
Co, czasami prawda to...
Rozciąga się daleko za...
Hmm. Fantastyka?
Nope.
Hmm. No to piękna będzie.
Może piękna, może...
Reportaż.
Nie.
No piękna, no piękna, no piękna.
I know,
No piękna, zobacz jaka piękna muza. W ogóle jesteś tak... Patrzcie, jak ona jest spalona w porównaniu do mnie.
Opalona.
Ja jestem po prostu jak kreda, nie?
No. Byłam na działce i mnie trochę przypiekło.
Ja jestem wampirem, dlatego jestem taka.
To jest... To nie jest spalone, to jest mocno wysmażone.
To jest <laughs> bloody steak. Średnio krwisty. No dawaj no!
No drugie.
Czekaj, a co było pierwsze?
Give me drugie.
Jałowe lata bez wschodów i zachodów słońca.
Ja <gasps> wiem, to jest to z Poznańskiego?
Jezu, ja myślę, że ja wiem?
To jest, to jest to.
Nie patrz! Nie, nie, nie.
To ma taką...
Taką.
To jest to, patrz, tu ci pokażę.
Wy... Wypadł, ty patrzysz?
To na samym dole. <laughs> To na samym dole.
Nie! Oszukistka. No dobra, dawaj, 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 dawaj.
Poznańskie?
Nie. Nie poznańskie.
Oh my god, oh my god, I don't know.
Wspomnienie jak burza piaskowa. Jak skrzypienie desek w starym domu. <laughs> To jest, to jest jedna wielka poezja opis, nie?
Co to jest?
Ale to nie jest poezja, żeby nie było. Możesz jakby domyślić się, jaki to jest rodzaj, w sensie, jak... W jaki sposób napisana jest ta książka i potem dojdziesz do tego, co to jest. Jak widzisz, jaki jest opis, to już wiesz, jaka to jest książka taka bardzo.
Poetycka.
Tak, bardzo poetycka.
I know.
Bardzo.
Polski autor?
Yeah.
Wiesław Myśliwski?
Nie.
Już myślałam, że nie zgadłam mojego traktatu.
Nie, właśnie specjalnie tego nie dałam, bo to by było za łatwe.
I...
No dawaj. Jest jeszcze takich kilku. Dosłownie taka na palcach jednej ręki.
Małecki?
Tak, ale jak, jaki tytuł?
O, Horyzont.
Tak. Zgadła. Dała, bo ja już tutaj jestem zwarta i gotowa.
Are you ready?
Boję się.
Fenomenalne.
Boję się. Co mi się stało?
Do, sz- do szkoły, hmm, jakiejś tam, w mieście, hmm, w stanie, hmm. <laughs> Trafiają dwie nowe uczennice. <laughs> Koniec.
Co?
No.
To brzmi jak zmierzch.
<laughs> Nie.
<laughs>
Ale w dobrą stronę idziesz trochę, w sensie nie, nie dobrą, nie, to nie jest na pewno, to nigdy obok Zmierzchu nawet nie stało, ale jakby...
Czekaj, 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 czekaj. To zabrzmiało jak jakiś W L W, ale nie czytałam żadnego W L W. Nie. Nie.
Nie, ja nie wiem, co to ma w ogóle, ale to było kiedyś bardzo popularne. Fakt, że ty to w ogóle masz na Goodreadsie, jest fenomenalne.
To jest spaduwa, ty! Ja czytam wysoko... Jak to się mówi? Literaturę wysokich lotów, tylko i wyłącznie. Przepraszam bardzo, proszę się nie śmiać ze mnie. W takim razie to musi być coś naprawdę bekowego. To musi być coś naprawdę mocnego. O nie. Monster High! Tak!
Monster High, upiorna szkoła.
Ej, to są zarąbiste książki.
I know, ja to, ja to czytałam, jak byłam młodsza.
Kocham je. No i co ty się śmiejesz ze mnie?
I oglądałam.
No co ty się śmiejesz ze mnie?
No tak o.
Ja, to, ja robię tego read it. Boże, przecież to było tak wspaniałe.
No to było ekstra.
To był jeden z najlepszych książek. Albo Pamiętnik nastolatki. Nie, Ala Makota.
Ale Makota, o ja.
Czytałeś Ala Makotę?
Czytałam, jak byłam.
Boże! Nie zagięłaś mnie, to już mnie nigdy nie zagniesz. Jestem niezniszczalna.
Ej, to ostatnie teraz.
Ostatni już?
No. Czekaj, ja zaczynam. Ty czytałaś mi pierwsza.
Tak.
Tak, no to ty teraz ostatnią turę zaczynasz.
Niezapomniana opowieść o wytrzymałości, odwadze i sile dobroci, które odmieniają serca, budują most, a nawet ratują życia.
Młodzieżówka.
Yy, szczerze to nie wiem. Czekaj, sprawdzę, jaki to jest w ogóle gatunek.
Ale najgorzej jest określać gatunek książki, bo teraz już wszystko jest pomieszane.
No. Dokładnie. No ja też tak ciężko czasami, nie?
No.
Dopasować to na przykład tak samo jak Ekstazja, to, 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 to nie jest ani horror, ani młodzieżówka, ani fantastyka dokładnie. Znaczy
No to jest taki young adult.
Young Adult, ja bym powiedziała, że to jest adult, to są takie sceny.
No tak, adult, no tam jest, tam są mocne sceny, ale to jest chyba określone jako young adult i...
Mega krwawe to jest. Tak, to są Young Adult Queer Fantasy coś tam.
Tak.
Niby okej, ale... Dobra.
Ej, serio, jak ja się garbię.
Literatura piękna.
Ale mistrz.
Literatura piękna jednak. Czekaj, zapomniałam tego opisu już.
Ja też.
Niezapomniana opowieść o harcie ducha, odwadze, sile dobroci, które odmieniają serca, budują mosty, a nawet ratują życie. To było jedno zdanie teraz. Mm-mm.
Polskiego...
Nie.
Polskie? Nie. No to świetnie.
No to świetnie.
Dużo mi to nie daje.
Mogę ci podpowiedź dać, że tytuł jest ze zwierzęciem.
No.
<laughs> Dobra, to git. To git, że to ci nic nie podpowiedział. Taka wiesz, budująca książka o jakimś tam bardzo życiowa, literatura piękna, podnosząca na duchu, o wolności, o jakimś tam... O czym?
Gdzie śpiewają raki?
Nie.
No!
Poza tym to nie ma, to nie ma raka na przykład na tym, na okładce. To nie ma zwierzęcia, to gdzieś śpiewają raki.
A powiedziałeś, że w tytule.
A. <laughs> Sorry.
To to ma...
Mi się mózg przegrzał po prostu.
To, to, to ma w tytule zwierzę?
W tytule, tak!
Dobrze.
Sorry. Dawaj no, ty wiesz.
Aj.
Opowieść o harcie ducha, odwadze, sile dobroci, które odmieniają serca, budują mosty, nawet ratują życie.
Ja wiem, ja to znam. Ja to znam.
To jest takie, wiesz...
Wiem. Szczególnie, że ja czytam najczęściej smutne książki, więc kilka tych radosnych powinnam mieć w głowie.
To nie jest radosna książka chyba.
Powiedziałaś, że podnosząca na duchu.
No tak, ale tak w smutnym znaczeniu tego słowa. Bo to jest chyba autor, który napisał właśnie taką słodko-gorzką po... Autorka, okej. Autorka. E, tak, która napisała swojego czasu bardzo popularną książkę, bardzo ma wysoką ocenę na Goodreadsie. Jest na jej podstawie film. E, I ona jest taka słodko-gorzka bardzo mocno.
Tak. I to jest właśnie książka tej autorki.
Co jest?
I to jest bardzo... Ona była wszędzie kiedyś, tak z pięć lat temu była dosłownie wszędzie ta książka, nie? Taka właśnie o... Dobra, już nie będę więcej mówiła, bo jeszcze masz szansę na punkt, a zaraz nie będziesz miała jej.
A czy ten, ty, na, w tym tytule jest ssak? <laughs>
Nie. Nie. Ani nie płaz. <laughs> Czyli to jest żaden dinozaur. Gadów też nie ma, tak?
Drugie.
To już... A nie, to nie było drugie. No już będziesz wiedziała, jak to powiem.
No to drugie! Taki opis wybrałaś.
Dobra.
Wypipkaj tam coś.
Hmm, chłopiec. Yy, czekaj. Hmm, chłopiec. Hmm. Chroni. Hmm, dziewczynkę. Hmm.
A, biały, biały ptak.
Tak, tak, tak.
Okej.
To widzisz.
To jest powieść graficzna, okej.
To jest powieść graficzna?
No!
A skąd miałam wiedzieć? Jest napisana literatura piękna, popatrz.
No nie wiem. No wiem, no ja wiem. No, ale to jest powieść graficzna ogólnie.
No nie pokażę ci.
Ale ja nie wiem, czy to, czy to nie jest powieść graficzna zrobiona z książki. Nie wiem, ja czytam tylko powieść graficzną. Okej, twoje ostatnie. Griffin cierpi na... <laughs>
Ej, ja, ja, ja nie wiem, co to jest.
Cierpi na zaburzenia obsesyjno-kompulsywne.
Nie mam pojęcia, nigdy nie słyszałam słowa Griffin. Nie, pa nie pamiętam kogoś takiego w książce.
Gryffindor.
<sighs> Jeszcze raz?
O! To chciałam powiedzieć. Zaśmiałam się, bo to jest w opisie, bo powiedziałam teraz Gryffindor, a jest coś o Harrym Potterze, no w opisie.
Gryffindor, tam jest w opisie Gryffindor. No nie, no nie, no nie wiem. Drugie.
Uwielbia hmm, i liczby parzyste.
Nie czytałam czegoś takiego.
Czytać.
Griffin cierpi na zaburzenia psychokompulsywne, no. Gryffindor. Pięć punktów dla Gryffindoru.
No dla ciebie zero.
No i zero punktów dla Sary Woś. A można trzecie wyobrazić?
Hmm. Imię. Jest fanem czegoś i wierzy w światy równoległe.
Hmm. Nic mi to absolutnie nie powiedziało. Dobra, tak, czyli tak zwany mini detalik o okładce poproszę. Bo ja jestem wzrokowcem. Bardziej niż słuchowcem.
Um, granatowa na górze i na dole błękitna. Bar- bardzo popularny autor młodzieżówek.
I give up! O, ja wiem. Ja wiem. Nie wiem. Jasna chwila.
Nie.
Ja wiem! Wszystkie jasne miejsca!
Nie.
Dobra, ja, ja się poddaję.
Zostawiłeś mi tylko przeszłość Adama Silvera.
Nie za, nigdy nie pamiętam ani, nie pamiętam ani jednego słowa z tej książki, nie?
Dajcie koniecznie znać, ile wam się udało zgadnąć. Um, kto wygrał, pewnie wiecie.
I ja na pewno. Chociaż tutaj, tak szczerze, to nie wiem teraz, kto wygrał.
Nie, mi się wydaje, że mamy w ogóle po, porówno punktów, autentycznie.
Jest równo. Zobaczymy.
Bo pierwsze było jakieś takie to turbo łatwe.
Zobaczymy. Tak. To ja wygram po prostu, bo to mój kanał.
No, no dobra, dam jej, słuchajcie, dam jej wygrać, jest młodsza, jest, słuchajcie, jest, po prostu dam jej wygrać.
<laughs> Baby.
Tak, y, ja zrobię sobie autoreklamę, zapraszam na mój kanał Sara Woś oczywiście i zaraz nagrywamy filmik również do mnie na kanał, więc będziecie się mogli śmiać również.
Dobra. Oczywiście. Tak. Podlinkuję go na dole. Nie wiem, czy będzie jakby, która pierwsza doda, ale jak się pojawi, to...
Raczej, raczej pewnie ty, bo ja to to...
No dobra.
Zanim to zrobię, to uuu, ale tak, bardzo ci dziękuję za zaproszenie.
No, no to tak. Podlinkuję jakby coś, Sary. Film.
Oczywiście wprosiłam w sumie, ale to nic.
Tak. E, dziękuję bardzo za obecność e, na moim filmie. E, mam nadzieję, że jeszcze coś nam się uda kiedyś w dalekiej przyszłości nagrać razem.
Nie, ja już nie chcę z tobą nagrywać. Dalekiej, bardzo dalekiej. Oby to była bardzo daleka.
Dajcie nam znać, jeśli chcecie jakieś <laughs> zobaczyć filmy w naszym wykonaniu. E, I tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!